No, włączyłem. Tu mamy Walek, który w wielkim ucisku zginął. Taki list pisał Walek, to jest jego pismo i ja, Bogdan Ciecierski.
Tak, Walenty Giesa i Bogdan Ciecierski, zwracamy się z uprzejmą prośbą, jako że mający Ducha Chrystusowego, Rzymian 8:9, i należący do grona jako pierwszych wybranych przez Ojca naszego Niebiańskiego, Jezusa Króla,
Emanuela. Jeszcze wtedy ten Emanuel tak nie tak bardzo nie świtał. Dopiero Kasia ze Zbyszkiem przyjechali i to ten Emanuel, tak? Mateusz 1:23, Izajasza 7:14, Emanuel, Bóg z nami.
który odkupił wszystkie błogosławieństwa utracone na ziemi przez Adama. Jana 15:16, 1 Koryntian 15:22-23. Abyś, Ryszardzie, ty, który jesteś powołanych,
To świadek Jehowy Ryszard, starszy w zborze, który też mnie wykluczał jako jeden ze trzech starszych.
Mateusza 22:14, Jezus Chrystus, Immanuel, pragnie cię wybrać, byś mógł żyć wiecznie w raju na ziemi. Objawienie 26.
20 rozdział, 6 werset. Głosimy pierwsze zmartwychwstanie. Ja, Bogdan Ciecierski, Urszulka Olszewska, Zbyszek Prusinowski w Holandii.
Chcemy, abyś udostępnił salę Królestwa na 3 godziny raz w tygodniu, co 7 dni. Niech przez Twoją decyzję dzieje się wola Chrystusa Króla, a nie nasza. Spodziewamy się, że dzięki Twej decyzji dojdzie do posłuszeństwa. Rzymian 1:5, Rzymian 10:17, Ruda Śląska, 3, 30 grudzień 2014 rok.
To jeszcze Walek jeszcze Gesa żył, był tam 17 lat u Świadków Jehowy i tak apostoł Paweł Efezjan 1:4, że przed założeniem świata go wybrał Chrystus, ale u świadków go wykończyli, on już nie miał siły dla Chrystusa, żeby ciągnąć to dalej, bo no tak to działa, nie?
Zbory Chrystusowe.
Jak nie każdy ma tak silną wiarę i żeby się oddzielić z tej chorej miłości i dlatego Rysiek tutaj Czogała, te zbory Chrystusowe oczywiście, Rzymian 16, nie zbory Świadków Jehowy, możecie sprawdzić, że zbory Chrystusowe, a zbór to jest gdzie dwóch albo trzech zebranych, Mateusz 18:20 i trzecia osoba jest Chrystus, a jak jest 4-5 osób, to już piąta chce rządzić. Także u Świadków Jehowy też tam starsi się kłócili o władzę, Procnery, Czogały i tam Kazik Bicz był taki troszkę nieudolny, ale Kazik Bicz może pierwszy zawierzy w prawdę, posłuszeństwo dla Chrystusa i będzie jako wybraniec ze 144 tysięcy i będzie zakładał zbory Chrystusowe, jak apostoł Paweł. Było ich dużo, to apostoł Paweł siedział we więzieniu, dawał rady. 1 Koryntian 5 rozdział, pierwszy werset, że nieobecny ciałem, obecny duchem potępił tego człowieka, co współżył ze swoją mamą.
Cielesność, Sodoma, Gomora, wiadomo. Także taka niemoralność nie powinna się dziać. W Chrystusie nic nieczystego nie wejdzie. Świadkowie mają rodziny i pracują, ale mają kłamstwo Jehowa ich uśmierci wszystkich. Jak przyjmą prawdę Chrystusa, Jana 8:32, wtedy będą, skorzystają z pierwszego zmartwychwstania, objawienie 20 rozdział 6 werset i miliony dzisiaj obecnych nigdy nie umrze, wybranych. Bo 100 lat temu pisali o tym w organizacji Badacze Biblii, czy tam świadkowie, 31 rok byli, powstali jako organizacja, firma, jako powołanie jako fałszywy prorok. I tam mądrej panny są i głupie, te mądre teraz przyjdą do Chrystusa, nie do nas, ale my pracujemy z Urszulką i Zbyszkiem u Chrystusa jako jego uczniowie, Mateusz 23, 8 do 12, bez pośredników, Galacjan 3, 20, nie ma pośrednika, ale pośrednikiem jest Duch Prawdy, Jana 14, 17 do 20, bo my mamy Ojca. Tym Ojcem nie jest Jehowa, nie jest Allah, nie jest Trójca Przenajświętsza, ale jest to Chrystus, którego zamordowali kłamstwem, bo Jana 8,44 faryzeusze, że ojcem ich jest diabeł, czyli Jehowa jest diabelski, bo diabeł ma dużo imion fałszywych i robi po uczynkach poznacie. Czyli świadkowie jako Jehowa jest faryzejski taki jaszczur, tam go pokazują w internecie. No i ten Chrystus jest Emanuel, właśnie mamy być uczniami i świadkami Chrystusa. Dzieje apostolskie 1:8 masz po krańce głosić. Hebrajczyków 8, 10 do 12, aż wszyscy poznają Chrystusa za Króla, Ojca, Nauczyciela. 1 Koryntian 15 rozdział, bo jak w Adamie umieramy, no to Chrystus przychodzi w swoim czasie jako porządek jest pierwszy. No Chrystus da sprawozdanie jego Ojcu, czyli naszemu dziadkowi, ale jego królestwo jest wieczne. Łukasza 1:33 na wieki, bo Chrystus zawsze będzie tym, który wykupił rodzaj ludzki do doskonałości właśnie z grzechu śmierci Adamowej. I o tym cześć i chwała tylko Chrystusowi się należy. Przed oczyma mieć właśnie Chrystusa Króla Ojca Emanuela, wodza tych ziem. Jakub Izrael. I Jakub miał dwie żony. I teraz drugie przyjście Hebrajczyków 9:28 przychodzi dla tych, co go oczekują. Chrystus ma swój czas i w czasie przychodzi. Przyszła ta pandemia covidowa, czas 19, wiadomo to, i teraz 3,5 roku, 42 miesiące jest objawienie 11 rozdział, zobaczcie, i tam jest 7 tysięcy, że zginie i oddają cześć Bogu niebiańskiemu, nie niebieskiemu, niebiańskiemu, czyli Chrystusowi. Czyli teraz jakby się coś stało, bo musi coś stać, bo Chrystus złożył raz na zawsze ofiarę jako baranek, ale ci ludzie zawsze żądają krwi ofiar, dzieci i składają na ofiarę właśnie tym Bogu, fałszywym Bogom, ale Chrystus nikogo nie uśmiercił, Judasza nie uśmiercił, Świadków Jehowy też Chrystus, ten, który my służymy, Bogdan, ja i ja, Bogdan, Urszulka i Zbyszek, Chrystus, ten, któremu my służymy, nie uśmierci Świadków Jehowy. Ale Świadki Jehowy będą chcieli umrzeć, A nie będą mogli, albo przyjdą, będą głosić Chrystusa Króla, Hebrajczyków 13:8, bo Chrystus się nie zmienia i wczoraj, dziś ten sam na wieki i światło świeci i prawda Chrystus coraz jaśniej, a nie, że się zmienia. Kłamstwo jest kłamstwem i prawda coraz bardziej jest jasna, zrozumiała i tak jak słońce, jak dzień, że wszystko widać, kolory widać, widać jak ludzie się zachowują, jak postępują, bo w nocy nie widać ruchów ludzkich, masek, mimiki, w ciemności nie widać wszystkich szczegółów. Także ciemność to kłamstwo, a prawda to jasność, jak słońce, Chrystus jest słońcem. I oświeci nasze umysły, bo diabeł zaślepił umysły z całego świata. 2 Koryntian 4 rozdział cały. My nie fałszujemy Słowa Bożego, fałszarzy, bo to były pisany, Izajasz właśnie pisał, był Polakiem, zobaczcie. Izajasz był Polakiem i napisał tu rękopis, miał już maszynę i napisał to Izajasz. Tak? Izajasz nie był Polakiem, nie pisał. To są skryby pisali, ten tłumacze, czyli zdrajcy, pisali na kopyto właśnie po katolicku. I tutaj przeciw religijnej obłudzie. Przecież Chrystus żadnej religii nie założył, tylko wiara. To jest posłuszeństwo. Łukasza 18:8. Jak Chrystus przyjdzie, On przyszedł, czy znajdzie wiarę na ziemi? I tu na Golgocie znalazł wiarę, że ten szczery nie klękał, nie był świadkiem Jehowy, nie miał sakramentów, ale uwierzył, że Chrystus za nic jest zawieszony. I wspomnił Jezu, jak będzie w swoim królestwie. Czyli Chrystus jako król przychodzi w swoim królestwie, w jego prawdzie, miłości i sprawiedliwości. I bądźcie tymi dobrymi łotrami, czyli aniołami, Mateusz 24:31 i Galacjan 4:14. I głosi jak apostoł Paweł. Pokażcie, jak macie rodziny, że macie rodziny, co Bóg złączył. I zachować się na małych, poprzestawać rzeczach. Dach, jedzenie, picie, ubranie, ubranie. I głosić ludziom właśnie, dawać nadzieję, że Chrystus jest tym królem i przychodzi w doskonałości, w prawdzie, w rodzinie, w naturze, pokorze. No.
No słuchajcie słowa królewskiego, wodzowie sodomscy. Czyli teraz też jest przyrównany świat do Sodomy i Gomory.
Czyli miłość, ale nie ma nic wspólnego z miłością.
Teraz co się dzieje?
1 Koryntian 13 rozdział, od 1 do 13. Miłość jest cierpliwa. 18 lat czekam na żonę, w marcu minęło, tak? I nie zazdrości, nie chełpi się, nie szuka swego, nie? Cieszy się z prawdy. No prawda, jak wyjdzie na jaw, ja będę się cieszył, że rodzinę, którą mi rozbijali Świadkowie Jehowy, policja, komornicy, no wszyscy sępią na rodzinie, mają swoje rodziny, ale okradają innych, bo nie pójdą ciężko pracować na budowę, na rolę, na kopalnię, żeby utrzymać swoją rodzinę, Tylko na tym, jak te sępy właśnie żyją. I to jest to, że ta sprawiedliwość, bo pierwsza księga rodzaju, czyli jest napisane, że ciernie ostry ziemia będzie ci rodzić, w pocie czoła będziesz pracował na rodzinę. Jak ja robiłem na kopalni, tam było mniej tlenu i tam się lało z nas, pot, leciał pot, było mniej tlenu, pociłem się, przyszłem z tej szychty, tak, i położyłem się i spałem i znowu też dobry sen, robotnik ma dobry sen, tak, nie martwi się, <laughs> tylko robota, robota, ale czułem się, jakbym robił w kamieniołomach, w niewolnictwie, likwidacja, zbrojenie, właśnie żeśmy likwidowali ściany, zbroili, nosiliśmy te kapy, nogi, betoniki, wszystko to tam było ciężkie, spungowanie taśmy, szycie taśmy, tory, kładzenie, no dużo rzeczy, samy transport, ciężko było, trzeba było dźwigać to, tak? No ale człowiek młody i robota fizyczna, ale taki w Sejmie nie pracuje ciężko, taki ksiądz nie pracuje fizycznie, tylko rządzi, a ma władzę od kogo? Zastanówcie się, komu dajecie pieniądze. Ksiądz daje wam śmierć, a wy dajcie mu pieniądze, żeby żył sobie człowiek, tak jak diabeł powiedział, no, że diabeł nie musi ciężko pracować w pocie czoła, a Chrystus powiedział, że będziesz w pocie czoła. Pierwsza Mojżesza, trzeci rozdział, tam Stwórca to powiedział, ale Chrystus się zrodził wtedy, pierwsza Mojżesza 3,15. I że ten Chrystus, młodszy Abel, no bo Kain to diabeł symbolizuje, no to Stwórca mówi do szatana, do tego upadłego anioła i on ci zdepcze głowę, a ty ukąsi go w piętę. No i Chrystusa ukąsił w piętę ten szatanek, ale Chrystus tu go już ukąsił, zniszczył mu głowę. Wszystko się dokonało. I zbawienie, sądy, wszystko się odbyły, teraz macie sądy i teraz wy wybieracie. Albo jesteście aniołami, owcami, co zginęły z domu Izraela, albo demony. Demony są kłamcy i ta ich władza jest niesprawiedliwa. Szukajcie sprawiedliwości, Mateusza 6,33. Bo Sofoniasza, pierwszy i drugi rozdział tam, szukajcie pokory, szukajcie sprawiedliwości. Może w końcu się, że ocalecie, bo w Sodomie go może było trzy osoby sprawiedliwe, trzy.
No właśnie, daj posłuch prawu naszego Boga, ludu Gomory, czyli Sodoma, Gomora mieli swoje tam prawa, przepisy, a tu prawo Boże, żeby dali posłuch prawu Bożemu. Co mi po mnóstwie waszych ofiar, mówi król. Syt jestem całopalenia kozłów. No czyli teraz też składają ofiary księdzu.
Ofiary dla COVID-a. Gdzie są pieniądze, śmierć, tam nie ma Boga. A gdzie jest bezinteresowna miłość? No, bez masek, na sygnale, bo wiadomo.
I udają teatrzyk dla gojów. Bo wszyscy umierają ludzie na grzech Adama. Rzymian 5:12, ale 5:19. Chrystus wykupił nas z grzechu i śmierci. Dlatego Chrystus, Emanuel, Ojciec, najlepszy lekarz, Bóg prawdziwy dla rodzaju ludzkiego, bo Ojciec Chrystusa przekazał właśnie Syna za Ojca. Mateusza 17:5. Jego słuchajcie, czyli Chrystusa, on wczoraj, dzisiaj sam na wieki, Hebrajczyków 13:8. Także robią bogów, tworzą bogów i nagonka policja szantażuje tutaj represje, żeby wszyscy wierzyli w tego Boga COVID-a, bo to jest kasiasty Bóg i za odbieranie tlenu na żwirki Wigury w Katowicach 2,5 godziny mogli się zarazić, tak jakby była zaraza, ale pisanie właśnie, żeby kasę zarobić, wnioski do sądów i wszyscy mają właśnie sądy, te prokuratorzy, wszystko, bo to sprawa sądy, wiadomo, muszą się zająć, bo to jest przestępcy, przyszli bez masek, bo chcieli oddychać tlenem, który jest od Boga. Tak, wszystko jest od Boga za darmo. Słońce za darmo. A oni jakby mogli, to by Eskimosom sprzedali lodówkę. No ci w Polsce, te cwaniaki, co zniszczyli Polskę, sprzedali. No ale chytry dwa razy traci, także jak ktoś nie ma Chrystusa, Jego prawdy miłości w sobie, Jego nieodbicia chwały Jego, Rzymian 8:9, to nie jest Chrystusowy, no to jest nikim. Bo Jehowa jest bożkiem fałszywym, COVID fałszywym, Trójca Przenajświętsza fałszywym. Wszystko jest zafałszowane. 1 Jana 5:19. Cały świat leży w mocy złego. Ale prawdziwa to jest Urszulka, bo ma Chrystusa Ojca Emanuela. Ja, Bogdan Zbyszek w Holandii. Macie trzech świadków, mówimy tą samą prawdą, tym samym głosem i Chrystus przez nas przemawia. Możecie się dołączyć do Chrystusa, który przyszedł, dobra. Przyszedł i oddziela pszenicę od plew, owce, co poginęły z domu Izraela, a wiara to jest posłuszeństwo. Religie to tak jak polityka, niszczą ludzi i sprzedają. Religia to sprzedaje właśnie ludzi za ich własne pieniądze i uśmierca. Bo nie bójcie się tych, co zabijają ciało, tylko ducha. I oni właśnie kłamiąc, Jana 8,44, są synami, mają ojca diabła, a naszym ojcem jest Chrystus, Król Izraela, którego zamordowali na drzewie zielonym. Galacjan 3:13. Znajdziesz? Nie, już końcówka. Musimy wyłączyć. Błogosławimy. No. Bądźcie aniołami.
Błogosławimy.